Skąd pomysł i kiedy on się narodził na borówkę? Pierwsza plantacja, pierwszy krzew. Kiedy się pojawił u Pana?
35 lat temu byłem studentem SGGW, szukałem czegoś nowego, wsadziliśmy, zaryzykowaliśmy. I tak to jest tak historycznie, może ta większość plantacji w powiecie grójeckim to można powiedzieć, że ma korzenie z tej plantacji, z tych krzaków, bo ja też trochę sadzonek rozmnażałem i tak później jeden kuzyn wsadził na Kłopoczynie, trzeci, czwarty i praktycznie ta borówka tu w naszym rejonie, ja nie mówię o całej Polski, to praktycznie można powiedzieć, że ma stąd początek, te duże plantacje też się wzięły z tych paru krzaków, można powiedzieć.
Jakie Pan odmiany ma u siebie?
No tam jeszcze kawałek Patriota jest, ale tej odmiany bym, znaczy do takiej, jest też cenna odmiana wbrew pozorom. Mam znajomych, co mówią, że jedna z lepszych odmian, bo jest trochę nawet wcześniejsza chyba od Duke'a na niektórych stanowiskach, tylko jest delikatna, trzeba ją praktycznie kilka razy więcej rwać od tych twardych odmian, co 3-4 dni przelatywać i wtedy jest plenna, smaczna i wczesna, wcześniej od Duke'a, tak jak u mnie się zaczyna. Luklor, ta stara odmiana taka to już tam niby, ale niektórzy jednak mówią, to jest taki pani Darek jak w sadownictwie, nie wiem, czy znacie to powiedzenie.
Bluecrop. Stara, najstarsza. Tak, doskonale.
Mało wymagający, co roku owocuje, no trzeba doprowadzić, żeby nie było drobnych owoców, bo jak ktoś tam ma złe nawożenie, to kupę śrutu narośnie.
Bez wymacza błędy. No, owoce muszą być takie.
No takie, ale to są dobrej jakości grube owoce, to nawet w tych premium, bo to 16 mm ma, nie 12. I ładnie dorasta, no rośliny odżywione. Tu jest Bluecrop, Duke, teraz tego Drappera trochę wsadzone.
A dlaczego Pan zdecydował się?
Mówię, ja jestem działkowiczem borówkowym w tej chwili, że nie mogę się wypowiadać.
Ile Pan ma?
3 hektary, że to jest...
No to dla Grójec to nie jest działka.
Nie, to jest już działka. To jest na plantacje borówkowe, to jest działka w tej chwili. Ja bym może rozszerzył, ale się boję o siłę roboczą, o zbiór w tej chwili. Czy syn by rozszerzył, bo jednak jest zagrożenie. Kto to zbierze?
A dlaczego Pan się zdecydował na Drappera? Bo to jest zupełnie coś nowego dla Pana.
Ja zawsze próbuję czegoś nowego. Jest twarda odmiana, bardziej pod rynki eksportowe, plenna. Kaliber też jest wyrównany, plon chyba, jeśli dobrze pamiętam, to jest w dwóch, trzech podejściach chyba można oberwać i jest święty spokój, a niektóre odmiany, tak jak wspomniałem, Patriota, to 6-7 razy, żeby tak sprzedawać go w dobrej kondycji. Nauka idzie do przodu, selekcja, hodowla i wiadomo, że raczej jak coś wchodzi, to jest lepsze, tylko jest jeden warunek. Trzeba wziąć uwagę w sprawy klimatyczne. Część odmian, które są wprowadzone na polski rynek, ja już mam tu znajomych, co posadzili, już wyrywają. Niestety na nasz klimat, na nasze warunki są nieprzystosowane. Przemarznięcia i pędów, i owoców, i tak dalej, i tak dalej. Albo super stanowisko dla danych odmian trzeba znaleźć.
A drapper chyba jest taki też podobno z mrozecz, troszeczkę bardziej wrażliwy od tych tradycyjnych odmian, ale chyba się z tego co wiem to dobrze sprawuje i bym polecałbym.
Ale to co, będzie pan też te starsze krzewy 35-letnie zamieniał na Drapera, czy to zostaje?
Nie, nie, no jak widać, no po co to zamieniać? No jak ja już mam <laughs> siwe włosy, to akurat mi wystarczy. No proszę zobaczyć, Bluecrop po dwukrotnym zbiorze, to już był dwukrotny zbiór i podobno ludzie mówili, że słabo w tym roku jest z Bluecropem. Proszę, tu jest jeszcze do października prawie, czy do połowy września to będą zbierane. Tak samo tu Late Blue. Late Blue to bym nie polecał, bo ten klimat jednak jest taki u nas, że część, są lata, że no, tu w powiecie grójeckim część owoców nie zdąży dojrzeć. No widać, tu jeszcze nic się nie zapala, ale w innych rejonach może tak, ale tu u nas trzeba ostrożnie.
A tam pan miał, mówił pan Ligola, tam miał Idareda i posadził pan borówkę.
Tak, bo to taka mała działka, że do sadu, z sadem wiadomo, jak jabłonie w tej chwili opłacalność i wygląda, że jednak stwierdziłem, że ten kawałek, taka działka koło domu, żeby też mniej chemii używać, bo to jest ten projekt Zero Pozostałości Pestycydów w ogóle, to jest ważne. Mamy taki projekt, w tej chwili jest rejestrowany w Ministerstwie Rolnictwa jako nowy system jakości Zero Pozostałości Pestycydów, bo w niektórych krajach to już jest zrobione. Bardzo to pobiera sieć Auchan, ten projekt rozszerza, z nami współpracuje i nas wspomaga i my w tej chwili dostarczamy już zero pozostałości w tej chwili porzeczkę, borówkę i śliwkę o tej porze. Później mamy gruszkę, jabłka cały sezon, zero pozostałości pestycydów. To na tym polega, bo wiadomo, 7 miliardów ludzi ekologią się nie da wyżywić. I nie da się wyhodować całkiem bez chemii premium owoców dużych partii towarów. Czyli po prostu, no takie jest wymagania rynku w tej chwili. Czyli my stosujemy do pewnego momentu chemię, ale znamy dokładnie czas rozpadu tych środków przy danych warunkach pogodowych, temperatura, wilgotność.
No to
Wspomaga nas przy tym Instytut Ogrodnictwa w Skierniewicach i wspomnę też o SGGW Akademii Rolniczej. Też nas tu pod pewnymi względami wspierają w tej naszej technologii.
Czyli te borówki, które pan wszystkie ma, u siebie produkuje, są zero pozostałości.
Tak, i już mamy w tej chwili analizy, zresztą Auchan bardzo, bo Selgros nie, ale Auchan co miesiąc sprawdza w swoich laboratoriach. Sprawdza, bierze z półek ze sklepów i sprawdza pod względem zawartości pestycydów. I musi wyjść zero pozostałości pestycydów poniżej granicy oznaczalności. No bo to jest taka prawda, że jakby znaleźli super nowsze przyrządy, ale to jest 0, 0, 0, coś tam 1. No to tu była chemia stosowana, też bardzo mało, w ograniczonym stopniu i przed kwitnieniem. Że nieraz tu można znaleźć jakąś małą mszycę, ale my się tym nie przejmujemy, bo są naturalne już, bo się zwalcza. Ale nie ma tych podstawowych szkodników nawet, bo wbrew pozorom jak się tej chemii twardej nie stosuje, to równowaga jest taka w przyrodzie, że nie ma żadnych miseczników, mszycy praktycznie też nie ma, jak się pojawi, to są naturalne środki, że można...
Czyli pana borówkę też w tym Auchan można dostać.
Można pod marką Pewni Dobrego.
A, tak, bo Auchan ma swoją markę, nie tylko nasze produkty, tylko wszystkie te produkty.
Pewni dobrego.
A w Selgrosach i w innych sklepach to jest Amela. Taki znak Amela i to jest znak naszego Stowarzyszenia Kraina Sadów i Ogrodów.
No wiem.
I liczę, że już na jesieni będzie oficjalny system jakości, czyli będzie ekologia, IP i zero pozostałości, który i będziemy już certyfikować po prostu takim no, przez PCA papierami już rządowymi, ten system jakości będzie pod kontrolą rządową.